Cześć, witajcie, tutaj Szwagier. Dzisiaj mam dla Was pierwszy odcinek z PlayStation cztery, a dokładnie z gry demo FIFA siedemnaście. Demo dopiero co wyszło, także chciałbym Wam pokazać y, parę rzeczy, y, które będziemy możliwość mieli do rozegrania w pełnej wersji. Y, co do demka, najpierw musimy sobie je skonfigurować. Mm, dostosujemy sterowanie. Widzicie, mamy klasyczny, musimy zmienić na alternatywny. Od niedawna dopiero gram na konsoli i uczyłem się, żeby grać na padzie, bo ja zawsze, ja zawsze byłem pecetowiec i od zawsze grałem na klawiaturze we wszystkie Fify na e, komputerze. Ale teraz się uczyłem na e, alternatywnych sterowaniach, czyli strzał mamy na kwadracie, a nie na kółku, jak to jest w trybie klasycznym. E, Co do ustawień gry, e, widzicie, mamy połowę ustawioną z automatu na cztery minuty, nie możemy tego zmienić w demku. Za to mamy możliwość zmieniania poziomów trudności. Mamy wszystkie poziomy: amator, nowicjusz, zawodowiec, klasa światowa i legendarny. Jeszcze początkujący oczywiście. My sobie zagramy na zawodowcu. Może być trochę trudno, ale ja nie lubię grać na jakimś łatwym trybie. I dzisiaj zagramy sobie zwykły, normalny, szybki meczyk z pomiędzy dwunastu drużyn, które mamy do wyboru w demku. Zaraz zobaczymy te drużyny. Mamy tak, Bayern Monachium, Gamba Osaka, to jest nie wiem czy jakaś chińska czy japońska liga, chyba japońska, tam jest Osaka. Inter, Juventus, Manchester City, Manchester United, Lyon, P S G, Real Madryt, Seattle Sounders i Tigers, Tigres, Chelsea, coś w tym stylu. W każdym razie nie ma o dziwo Barcelony, ale to pewnie twórcy zrobili specjalnie coś takiego, taki smaczek, żebyśmy specjalnie kupili pełną wersję. I zagramy sobie pierwszy meczyk, możemy sobie zagrać Bayernem na przykład. Zagramy sobie przeciwko, nie wiem, Inter, niech będzie. I tutaj już mamy pierwszą zmianę co do FIFA szesnaście. Widzimy wszystkie stroje, które mamy dostępne i przynajmniej wiemy, które możemy sobie wybrać. Zagramy sobie czerwone przeciwko białym Interu. Zarządzanie zespołem. Tutaj raczej jest wszystko to samo, co było w szesnastce. Oczywiście sobie kolorki pozmieniali. My możemy sobie zmienić zawodników, zmienimy sobie Vidala za Alonso. Resztę, o widzicie, na rezerwach mamy Robena, także jego tutaj wpuścimy za Costę, a Costę sobie damy na ławkę rezerwowych za Sancheza. Tyle, nie ma więcej, nie wiem czy nie ma więcej, nie mają ogólnie więcej rezerw, czy tylko tyle jest dostępnych w demku. Nic więcej nie zmieniamy, możemy sobie zacząć grę. I tutaj mamy pierwszy trening. O, mamy tutaj przykładowo trening z y, podcinkami ze strzelaniem. Mała zwiecha była. Y, L jeden musimy naciskać i, i do tego strzał. Tak jak widzicie, o, podcinka, zbieramy sobie punkty.
Ok, musimy trafiać oczywiście w to, co tam jest ustawione, co nie jest za łatwe. O, widzicie, nawet nam jakąś ściankę tam postawili, żeby było jeszcze trudniej. Za poprzeczkę tylko dwieście, słabo. No ale dobra, pozbieramy sobie tych punktów jeszcze przez dziewiętnaście sekund. O, nie trafimy, bo nam ściankę dali. O, słupek mamy za to. Parę punkcików. No, oczywiście nowe soundtracki w Fifie. Trzeba je będzie też kiedyś przesłuchać. Chociaż w sumie po co nam to słuchanie? Jak zawsze się gra w tą Fifę, to, to później już aż nudzi yy, słuchanie tych piosenek, ale okej. Dobra, możemy zaczynać. Yy, Co do komentatora, w demku mamy komentarz angielski, tak jak słyszycie.
Hi there, I'm Martin Tyler. With me today, as always, Alan Smith.
Thank you, Martin.
Polski dopiero będzie w pełnej wersji językowej.
Looking forward to this one. Should be a good game.
Polskie mamy tylko napisy.
I'd like you to focus on these two players, an important match this, Arjen Robben against Ivan Perisic.
Yy, Co do twarzy, widzicie, są niby fajne odwzorowania postaci. Nie wiem, czy wszystkich, pewnie większości tych najbardziej znanych zawodników.
Wonderful to watch when these two are on song, and uh, I hope they are <laughs> today, because if they are, they are gonna give us a real treat.
Yy, Co do FIFA. Głównie zmieniła nam się, yy, zmieniły nam się stałe fragmenty gry.
Bayern Munich's lineup, Manuel Neuer starts in goal, Jerome Boateng starts with Mats Hummels in central defence, Franck Ribéry starts with Arjen Robben out wide, Thomas Müller starts together with Robert Lewandowski.
I to będę Wam chciał głównie pokazać w tym meczu. Tutaj nie będzie się liczyło jakoś bardzo, yy, żeby wygrać z tym, ja mówię z komputerem, pomimo że to jest konsola, ja mówię z komputerem, no mogę mówić z botem, niech Wam będzie.
This is Inter's lineup.
Yy, o, teraz Wam zapomniałem pokazać, ale mamy zmienione wyrzuty z autów, yy, rzuty wolne, rzuty karne, rzuty rożne i spróbujemy tutaj Wam to wszystko ogarnąć, jeżeli będzie taka oczywiście możliwość w meczu.
Samir Handanovic starts in goal. Geoffrey Kondogbia plays with Gary Medel in central midfield. Mauro Icardi is the sole striker today.
Yy, Poziom komputera, komputera bota, tak jak mówiłem, jest zawodowiec, jest to już dość wysoki poziom.
Gary Medel.
Tym, co dopiero zaczynają z FIFA, co nie grali na przykład we wcześniejsze wersje albo słabo im to szło, polecam sobie ustawić yy, słabszy yy, poziom trudności.
Kondogbia.
A my spróbujemy postrzelać i z bliska, i z daleka,
Strong challenge. Franck Ribéry.
żebyście zobaczyli tą dynamikę.
Arjen Robben.
Powiem Wam, jest różnica pod względem...
Was good progress with this attack.
O, spróbujemy dośrodkować.
Well, the ball deserved perhaps a better response from his teammates in the middle.
Nie wyszło nam to zbytnio.
The defender got there first, though.
Yy, dobra, mamy rzut rożny. To jest najważniejsze. Popatrzcie. Yy, przy rzucie rożnym mamy coś takiego, że mamy celownik i lewą gałką możemy sobie wybrać miejsce, gdzie chcielibyśmy dokładnie dośrodkować. I musimy dokładnie trzymać yy, tą gałkę i w tym momencie, jak ją trzymamy, musimy nacisnąć normalnie wrzut z daną siłą i normalnie spróbować strzelić.
Dla niektórych może być to łatwiejsze, dla niektórych może być to trudniejsze. Mi się wydaje, że może być łatwiejsze, łatwiejsze, bo możemy precyzyjniej dośrodkować w dokładne miejsce, gdzie będziemy chcieli.
Got the tackle in. So there'll be a throw now after the tackle.
Przez co nam będzie łatwiej strzelać po prostu z rzutów rożnych, z główek.
Miranda. It's good work between these two.
U mnie to w szesnastce, powiem wam, tragicznie wychodziło. Miałem mało możliwości.
Great place to win it back.
O, spróbujemy strzelić, patrzcie.
The shot's on.
Dobra, był pierwszy strzał.
He's had to go full stretch.
Piłka mi się wydaje dziwniej leci, tak leci wolniej. I wiem, że wprowadzili też coś takiego, że strzały niektórzy mają płaskie, yy, można powiedzieć płasko lecące, mocne, płaskie strzały, yy, które wlatują w dolną część yy, bramki.
Inter now looking for some attacking inspiration. And it's a shot now.
Kurde, i nam strzelili. Dobra, to jest nieważne, może być trochę wstyd, że przegrywam z botem.
It's a chance well taken. And they now lead the game.
Yy, pierwszy meczyk, dodatkowo jeszcze nagrywany.
How's about that for composure? Just drofted his shoulder, rolled it into the bottom left.
Ale tak jak mówię, to jest nieważne, tutaj głównie chodzi o to, żebyście zobaczyli, jak ta gra wygląda i co się zmieniło.
So the first goal, it's one nil. Good forward play from them.
Spróbujmy wymusić jeszcze gdzieś out.
Philipp Lahm
O, pójdziemy sobie skrzydłem i zaraz nam powinni zabrać piłkę. Zabierz nam, zabierz piłkę. O, ale nie tak, kurde.
comes the challenge.
Cwaniaki. Myślałem, że się wyrypie po prostu w nogi i piłka wyleci na out.
Gary Medel.
Ale nic z tego. Przydałoby się jakąś bramkę strzelić, żeby wam pokazać, jak te strzały tutaj latają. Mogłem wziąć w sumie jakiś łatwiejszy poziom na sam początek.
Thiago. One, two, and having a little game of their own here.
Ale ja sobie lubię wypracować akcję. Dobra, idziemy Lewandowskim.
And he could get away here.
Spróbuję podkręcić.
Going for goal!
Kurde, widzieliście to?
Comes out off the goalkeeper.
Poprzeczka. Ale dziwne jest to, że jak on chciał, jak ja chciałem podkręcić piłkę, to on się w tym czasie jeszcze zatrzymał.
And the defender has blocked the cross. He's done it well.
Nie powinno tak w sumie być, bo to mi zwolniło całą akcję, nie było takiego płynnego strzału.
Perisic.
Tylko te opóźnienie, przez co była tylko poprzeczka.
Arturo Vidal. Robert Lewandowski. Into the attacking third.
Spróbujemy tym Lewandowskim coś jeszcze tu zdziałać.
He's going to try it.
O, mieliśmy pierwszy strzał, jest, dobra.
What a fine save.
Udało się. Nie wyszło tak, jak chciałem, ale okej.
Lewandowski with the goal.
Jest pierwsza brameczka, widzieliście przynajmniej, jak się bramki strzela. Po dobitce, bo po dobitce, ale jest.
What a strike that is. Well, sometimes as a defender you need a bit of luck, but they didn't get it there, and it fell at the feet of the man on the spot, the scorer.
Zobaczcie, za pierwszym razem on już chciał strzelać i to widzicie taki płaski strzał po ziemi, pomimo że był to mocny strzał, ja dość mocno przytrzymałem yy, przycisk do strzelania.
So away we go at one all.
Także to chyba zależy od danego yy, gracza, od danej postaci, jak dana postać normalnie strzela w rzeczywistości.
Kondogbia. Quick into the tackle, and the result is going to be a throw.
Lewandowski z zasady ma takie mocne, płaskie strzały, także wydaje mi się, że to przez to niektórzy powinni mieć właśnie gdzieś tam w okna celować.
Just spotted the ball up and they're playing. Crisp defending there.
Dobra, mamy kontrę.
It's looking good, this move.
Ale komputera nie da się tak łatwo ominąć jak zwykłego e, innego gracza, z którym się gra.
Promising build-up till that challenge. That's going to be a throw, not a corner, although some thought otherwise.
O, i patrzcie, tu mamy wyrzuty z autu. Możemy sobie przejść parę metrów w jedną albo w drugą stronę, co jest łatwiejsze czasem e, przy właśnie wykonywaniu tych e, autów, ponieważ nieraz po prostu nie dało się dobrze wyrzucić z autu, bo zawsze przeciwnik dobrze blokował przeciwnika.
Thiago. Arturo Vidal. He's got his shot off now. Oh, great work by the keeper. Well, it could be danger to Inter from the corner.
My znowu mamy rzut rożny i spróbujemy sobie idealnie tutaj gdzieś w jedenastkę wcelować tą piłkę. Widzicie, trochę mocniej przytrzymałem i mocniej dośrodkował.
He has been pressed there to running the ball out of play.
Mamy drugą stronę. O, tu, tu widzicie, nawet nie musimy nic naciskać, oni z automatu już tutaj stoją.
Corner now for Bayern Munich.
Yy, możemy jeszcze oczywiście co? Zmienić adresata L jeden. O co chodzi? Aha, L jeden, dobra. Czyli do którego byśmy chcieli chyba zagrać, nie wiem, o co tu chodzi. Zmiana wykonawcy. Dobra. No co jest? Dobra, zagramy tak.
And he's up for the header.
O!
He's kept it out.
Ale widzicie, to już był ten strzał, o którego mi chodziło, że jest przynajmniej dojście do piłki, że jest możliwość strzelenia z tej główki i zdobycie bramki, co nie było takie łatwe.
On the front foot now. They've got the corner, hoping for the goal that will put them in the lead.
O, patrzcie.
And it's going to be a minimum of three minutes to be played of added time.
I co znowu? Znowu rzut rożny. Nie, wybicie teraz od bramkarza. Okej. Walka też w powietrzu jest inna. W ogóle w, w każdej części boiska.
Thomas Müller attacking now. Oh, good through ball.
Ładne przejście. Miller.
And shoots! Very good stop here.
Ach.
No problem for Samir Handanovic.
Chociaż w sumie nie wiem, czy to nie było zagranie do bramkarza. Chociaż pewnie tu coś takiego nie występuje.
That's the half.
Jeżeli obrońca podaje, to bramkarz tak czy siak z automatu tego nie złapie do rąk. No i tyle. Widzicie, poło-, połowę mamy praktycznie to samo w te menu co w szesnastce. Możemy zacząć drugą połowę. Jeszcze by się przydał jakiś faul. Ja bym chciał wam rzuty wolne pokazać, jak to tutaj wygląda, bo też ciekawie to wymyślili.
Second period to come now, and Inter on the ball.
Yy, słabe są pod moim względem rzuty karne, bo tam po prostu jest taka strzałka od zawodnika i sami sobie wybieramy miejsce, w które będziemy chcieli strzelać.
Tackle here. Strong, fair challenge. Balls out for a throw, though. Gary Medel. They spread it out wide here.
Niby spoko, ale kiepskie to będzie.
Chance to get some width into this attack.
Pamiętacie, jak się nieraz gra z jakimś kumplem na jednej konsoli, bierzecie sobie pady i macie ten moment, jest rzut karny.
Got a great understanding, this team. Just look at the passing. Doing well to keep the ball. Well, spoke too soon, I guess. They were moving the ball around nicely, but now they've lost it.
I w szesnastce co było? Każdy zawsze chował pada gdzieś tam pod nogi czy pod stół, żeby druga osoba nie widziała, żebyśmy mogli jakoś to fajnie strzelić.
Well, this attack has got a bit of menace to it. Thomas Müller. And in he goes with the tackle.
A teraz co? Gracie sobie z drugim kumplem no i co? Nagle pokazuje wam się strzałka i no i co?
Throw in for Bayern Munich.
No i w tą samą stronę rzuci się bramkarz, chyba że to jakoś w, właśnie w takim trybie inaczej wymyślili twórcy, także mam nadzieję, bo jeszcze tego nie było jak przetestować.
Inter looking to freshen things up from the bench. This is an exercise in patience as they try to get an opening.
I patrzcie, Thiago.
Thiago! And a goal!
I takie coś normalnie w szesnastce, jak ja nacisnąłem, powinno polecieć w miarę w okno. A to on sobie lekko po ziemi po prostu kopnął, ale dobra, mamy wygraną, znaczy wygraną.
Much the better team, and this is another moment to prove that. Well, they've been knocking on the door and opening that door so many times during the match, deservedly ahead.
Na razie dwa jeden. Zagranie po ziemi, ale fajne, długie dośrodkowanie po ziemi przez środek boiska.
Inter are losing here.
Też ładnie zawodnicy też, jak nie kontrolujemy ich, oni sami wyczuwają mniej więcej, gdzie powinni pobiec, żebyśmy mogli im fajnie podać.
Miranda. Play on is the message for Inter with the advantage rule. Here's a chance to attack.
Także to też jest dobra opcja. Znaczy podobno tak to jest zrobione, ale widzieliście po tej akcji, że, że fajnie z automatu zawodnik wychodził, żeby mu podać piłkę.
They've gone wide, chance to get the ball in the box, and in goes the cross. Very good. Comes out with a punch to shot on! How's he done that? It's a fantastic save.
Spróbujemy wykopać.
We've reached the hour mark.
Tam widzę, wychodzę.
Half an hour to go. Foul by the Inter man.
O, dobra. Mamy faul, o to mi chodziło. I teraz patrzcie, albo możemy szybko zagrać, czyli to było tak jak zawsze. Albo, patrzcie, o dziwo, czemu mamy taki widok? Jak tu zagrać? To jest fajnie zrobione, żebyśmy mogli na szybko, na krótko zagrać jakiemuś zawodnikowi, yy, który jest przy nas. Albo możemy na L trzy zmienić kamerę. O, i wtedy mamy standardową kamerę, yy, tak jak zawsze to było we wcześniejszych FIFach. Też fajna opcja, coś nowego. Próbujemy jeszcze jakąś akcję, możemy spróbować jakiś z daleka strzał wykonać, jeżeli nam się to uda.
Attacking well here.
Ale oni tutaj dobrze nas blokują.
Comes in strongly.
Takie coś na amatorze byśmy mogli testować.
Robert Lewandowski. Well, it rests with the referee as to whether to stop the play.
A, gdzie ten spalony był?
That's what
Nie, kontuzja. Dobra, mamy kontuzję. Yy, musimy zmienić kogo? Boateng kontuzjowany. Mamy tu jakiegoś obrońcę, mamy Martineza. Także od razu go zmieniamy. sześćdziesiąta siódma minuta, jeszcze nam trochę zostało.
the laws of the game say, and he has stopped the play.
I co?
Martinez.
Rzut sędziowski.
Well, the injured player has gone off.
Powinien nam oddać piłę.
Substitution for Inter,
O właśnie.
We're going to get the game restarted with a drop ball.
coming off the pitch, twenty-five,
I możemy grać dalej.
Franck Ribéry.
Miranda, to be replaced by number fourteen,
Thiago.
Kurde.
Marcelo Liotti.
Won it back with an interception.
Niedobrze.
Still twenty minutes to go. Came in with a challenge and the ball broke free. Philipp Lahm.
No te, ta dynamika w ogóle w podaniach, w poruszaniu się jest trochę inna.
Thiago.
Tylko to trzeba naprawdę zagrać samemu i to zobaczyć.
Patience is the name of the game at the moment.
I to wyczuć.
Great passing.
Także trzeba po prostu grać, grać, grać i lewy.
And the crowd really enjoying it. Here's a chance. Well, he scored.
Jest brama.
It's a big moment for them in the match.
Trzeba grać i się po prostu przyzwyczaić do tego nowego silnika.
They've pushed their lead now to two ahead. They've played well to this point, but sometimes a two-goal lead can be a dangerous one.
Ale wydaje mi się, że
We'll see.
jest dobrze, jest fajnie, na razie się fajnie gra.
Well, scoring in any game is worthy of celebration.
Pytanie, jak się będzie grało z innymi graczami, jak to będzie wyglądało.
When you get two, it is special. And he is feeling that Special delight at the moment. Inter now looking for some attacking inspiration.
Mamy trzy jeden, wygrana już powinna być nasza. Ale widzicie, niby zawodowiec, ale bot też coś tam potrafi swoją akcję gdzieś tam po swojemu wykonać i strzelić nam bramkę, tak jak to było w pierwszej części.
Can they do it late on? Inter. Well, the manager on the sidelines has made his intentions clear. He's waving quite a few defenders forward. They're just gonna get that ball into the box, whichever way is possible. Not rushing it here. Moving from one side to the other.
No, ale już nie ma zejścia łatwego. Dobra, o, mamy faul.
Free kick given.
Fuck.
And there's a real uh, discussion now about how to make the most of it.
Spróbujemy teraz strzelić. Tu jeszcze tego nie testowałem. Z takiego bliska. Będzie kartka? Będzie chyba. Jest.
Inter have to deal with this.
Teraz gdzieś tam wyciągnął niby z kieszonki tą kartkę.
It's only a yellow, though.
Czasem w szesnastce po prostu sobie, że tak powiem, z dupy wyciągał.
Well, it is, and uh, as I say, a few years ago, that might not have been the case. He might have got away with it.
Nagle mu się w ręce pojawiała. Dobra, co my tu mamy? Przygotowanie.
Onto the
Podczas taktycznego rozgrywania rzutu wolnego możesz zmienić ustawienie wykonawcy względem piłki przy użyciu prawej gałki.
Jonathan Biabiany.
Do używania uderzenia służy lewa gałka. Do celowania uderzenia. Tfu. Yy, wykonanie. Ustal siłę uderzenia przyciskiem kwadrat i lewą gałką podczas... Użyj lewej gałki podczas wypełniania paska, aby nadać piłce rotację, czyli jakieś podkręcenia, czyli to tak w szesnastce też w sumie było. Spróbujemy to strzelić, ale nie Alabą, albo Alabą. Może jest tu ktoś lepszy. No niby Alaba ma siłę, celność, dobra, zostawimy go. I dobra, spróbujemy bez podkręcenia, po prostu po prostej. Lekko do góry. I strzał.
He's gonna strike it. Well, a useful position for that free kick, Alan, but not uh, quite the moment that they want.
Wow, ale jest widok z pierwszej osoby. O kurde. To jest coś nowego.
No, the keeper seemed fairly comfortable with that, saw it coming all the way.
Także widzicie, trochę za bardzo mi ta piłka zleciała na bok. Jakby szła w światło bramy, nie wiem, może by to, może by siadło. Ale to tak jak mówię, też trzeba ćwiczyć, ćwiczyć, ćwiczyć. I w końcu powinno wychodzić.
A good control under pressure.
No co, wolne mieliśmy, rożne mieliśmy, dośrodkowania z...
Thomas Müller. Thiago.
też mieliśmy, strzały z daleka też jakieś tam były w sumie.
David Alaba.
Jedyne, czego nie mieliśmy, to karnego.
Arturo Vidal.
No ale to już jest naprawdę ciężkie, żeby komputer nas sfaulował w polu, polu karnym.
It's good play until they got that challenge in.
Może kiedyś się uda, to Wam pokażę.
Stamford Bridge, show your appreciation for today's man of the match,
Pytanie jeszcze cały czas mnie zastanawia, jak będzie wyglądał polski komentator, no bo wiecie, no jednak to, jednak to jest
Thiago.
number nine, Robert Lewandowski.
dalej Szpakowski i Laskowski, no Szpakowski to wiadomo, ma tam swoje akcje, mam nadzieję, że nie będzie znowu jakichś przypałów, że gdzieś tam piłka wyleci y, poza w ogóle y, boisko, a on tam, no dobry strzał na bramkę.
Arturo Vidal. The time to be added on here is a minimum of three minutes. Trying to switch on the attacking power in this situation.
Także no wiemy, że to z automatu nie, nie jest od nich zależne, ale czasem były te fejle. Ok, mamy koniec meczu.
And there it is, the final whistle confirming victory for Bayern Munich.
Udało nam się ładnie wygrać. Mam nadzieję, że zobaczyliście mniej więcej, jak właśnie wygląda y, ta nowa gra.
Pleased to win the match.
Powtórki, to tu nie będziemy nic pokazywać. No i końcowe menu, czyli tak jak było, tu mamy statystyki. jedenaście strzałów, dziewięć celnych, mieliśmy więcej posiadania piłki, najlepsza y, ocena dziewięć i pół Lewandowskiego, no bo strzelił tam w końcu dwie chyba, albo trzy bramki.
I co? I tu mamy, co wejdzie nowego do FIFA. Funkcje rozgrywki, nowe techniki ofensywne, nowe techniki ataku, takie jak precyzyjne podanie prostopadłe, czy niskie, mocne strzały. Tak jak Wam mówiłem, nie? Że mocne strzały po prostu gdzieś tam blisko ziemi, lecące w dolną część bramki, dają większe możliwości stwarzania okazji podbramkowych i ich wykańczania. Przebudowy, przebudowanie stałych fragmentów, od rzutów wolnych przez rzuty karne i rzuty rożne po wrzuty z autu. Wykonuj stałe fragmenty gry w swoim niepowtarzalnym stylu. Czyli tak jak mówiłem, widzieliście to w trakcie gry. Jest to trochę zmienione niż to było w szesnastce. Fajna opcja. Co mamy dalej? Funkcja rozgrywki. Przebudowa starć fizycznych. Zmieniliśmy sposób rozstrzygania starć fizycznych we wszystkich rejonach boiska. Teraz masz pełną kontrolę nad zachowaniem piłkarza podczas walki o pozycję i piłkę. Czyli po prostu inaczej wygląda y, przejmowanie piłki, walka y, w powietrzu, y, czy właśnie na przykład z rzutów rożnych dośrodkowania i uderzenie z główki. Tutaj będzie to lepiej y, zoptymalizowane. System aktywnej inteligencji. Zupełnie nowy system dokonuje nieustannej analizy i ustawienia obu zespołów, zwiększa aktywność piłkarzy bez piłki i zmienia sposób poruszania się, reagowania i podejmowania decyzji przez zawodników. Tak jak mówiłem, jak jeżeli mamy piłkę, to ktoś bez piłki po prostu leci na jakąś dobrą pozycję i możemy mu fajnie podać, tak jak to mieliśmy przedtem. Długie, płaskie podanie po ziemi i zawodnik sam z automatu wychodził sobie na czystą pozycję. Fajna sprawa, będzie to pomocne przy rozgrywaniu. Ultimate Team oczywiście będzie w nowej FIFA. Wyzwania budowania składu. Wystaw swoje umiejętności zarządzania klubem i budowania składów na próbę w zupełnie nowym sposobie zabawy w FIFA Ultimate Team. Złóż drużynę tak, aby spełniała określone kryteria, po czym wymień gotowy zespół na atrakcyjne nagrody do wykorzystania w grze. Możesz wzmacniać swój klub poprzez wykonywanie wyzwań, budowanie składu lub skorzystać z aplikacji FIFA siedemnaście Companion, czyli normalnie na telefonach, tak jak to było we wcześniejszych wersjach. O co tutaj chodzi? Tutaj chodzi po prostu o to, że y, czasem jak mieliśmy jakichś niepotrzebnych zawodników, to sobie ich quicksellowaliśmy, bo no bo po co nam oni? Teraz czasem warto ich będzie zostawić, ponieważ z nich będziemy mogli na przykład sobie stworzyć jakiś tam skład y, i ten skład później sprzedać, na przykład y, srebrna drużyna niemiecka, czy coś w tym stylu. I później taki skład sprzedajemy i dostaniemy za to jakieś nagrody, nie wiem, czy paczki, czy coinsy, albo jakichś zawodników na wypożyczenie, które wydaje mi się, że powinno być więcej warci, warci więcej, bardziej lepsi niż jeżeli byśmy squickselowali właśnie tych zawodników osobno. Fajna opcja, myślę, że naprawdę dużo osób z tego będzie korzystało. Co dalej mamy? Mistrzostwa F U T, tego chyba nie było. Walcz o chwałę w nowym trybie FIFA Ultimate Team polegający na rywalizacji z innymi graczami. Startuj w organizowanych od poniedziałku do piątku turniejach o różnych wymaganiach dotyczących składu i walcz między innymi o prawo do gry w lidze weekendowej, w której są do zdobycia nagrody nie mające sobie równych w pozostałych trybach FIFA Ultimate Team. To jest chyba coś takiego, że po prostu normalnie w tygodniu będą turnieje. Jeżeli tam, nie wiem, czy wygramy, czy zajmiemy jakąś dobrą pozycję, możemy grać w lidze weekendowej, tam w soboty, niedzielę albo nawet piątki może do tego dodadzą.
I wtedy gramy w tej lidze weekendowej. Jeżeli tam zajmiemy jakieś dobre miejsce albo wygramy, no tak jak widzicie, są do zdobycia nagrody nie mające sobie równych w pozostałych trybach FIFA Ultimate Team, czyli jakieś pewnie super mega paki, no bo w końcu będziemy najlepsi w ciągu całego tygodnia, no to, no to będziemy musieli coś fajnego dostać. Co mamy dalej? I mamy oczywiście nowy tryb w FIFA siedemnaście, czyli Droga do Sławy. Oczywiście mamy tutaj grę opartą na silniku Frostbite, musieli się pochwalić. Gra siedemnaście wykorzystuje silnik Frostbite, który umożliwia rozgrywanie meczów wyglądających tak samo jak w telewizji, zebranie graczy, zabranie graczy w podróż po nowych światach piłkarskich i wykreowanie postaci o wyrazistych charakterach i bogatych emocjach. Poznaj smak życia w Premier League. Po raz pierwszy w historii FIFA możesz wcielić się w postać Alexa Huntera, czyli tego gościa tutaj po lewej, wschodzącej gwiazdy Premier League i przeżyć piłkarską przygodę tak na boisku, jak i poza nim. Możesz rozpocząć karierę w dowolnym tryb, w dowolnym klubie ligi, pracować pod okiem menadżerów i grać ramię w ramię z wieloma najlepszymi piłkarzami na świecie. Poznaj nowe światy w grze FIFA siedemnaście, doświadczając wzlotów i upadków na drodze do sławy. Czyli tu mamy coś takiego, po prostu kariera zawodnika. Najpierw na pewno na początku zaczynamy od jakiejś ligi podwórkowej, gdzie zostajemy zauważeni przez jakichś menadżerów czy jakichś y, scoutów y, z Premier League i oni nam będą pewnie niektórzy oferować jakieś tam y, granie w danej drużynie z Premier League i do niej dołączymy i później będziemy mogli normalnie grać w podstawowym zespole, na przykład wchodzić z ławki i grać z samym zawodnikiem, właśnie tym Alexem, albo grać całym zespołem, ale zważając na właśnie danego zawodnika, pod którego będą właśnie wszystkie tam dane cele, o, że tak powiem. Ale to dopiero będzie w kolejnym odcinku. W kolejnym odcinku właśnie zagramy sobie tą drogę do sławy, bo mamy tą opcję zagrania w demko. Także jeżeli chcielibyście to zobaczyć, zostawcie lajka, jak się podobał mój pierwszy materiał z konsoli, z PlayStation cztery. Oczywiście like, jakiś komentarz. I zapraszam do kolejnych odcinków. Oczywiście z pełnej wersji FIFA siedemnaście oczywiście też będą u mnie odcinki. Także zapraszam już dzisiaj. Na dzisiaj to wszystko. Trzymajcie się. Do zobaczenia.